I na koniec chciałbym mimo wszystko nawiązać do wypowiedzi pana radnego Zakrzewskiego, bo naprawdę coraz bardziej przykro je słuchać. Jeżeli pan radny Zakrzewski prezentuje państwu PFU, czyli Program Funkcjonalno-Użytkowy, który powstał 2 lata temu, do tego wniesiono mnóstwo uwag i teraz na etapie, to między innymi dostaję przed sesją informację od mego zastępcy, mimo to prezentuję państwu, sugerując, żeby nie powiedzieć manipulując, że jest coś nie tak. No to jest przykre. Poza tym sam sobie dzisiaj wystawił niejako moim zdaniem ocenę tego doradztwa w zakresie ścieżek rowerowych, bo proponuję państwu, czy mi proponuje przeniesienie ścieżki na stronę ulicy Pierwszej Dywizji, na stronę północną, gdzie jest wspólnota przy wspólnocie, wąski chodnik, wjazdów co 10 metrów mnóstwo. Natomiast po drugiej stronie mamy teren miejski, od skrzyżowania do skrzyżowania. Mamy pełną swobodę projektowania ścieżki, bo możemy nawet ogrodzenie gimnazjum nieco przesunąć i zrobić wszystko. I nie ma wjazdów. Proszę zauważyć, tam nie ma wjazdów. Od początku ulicy, praktycznie przez Plac Piłsudskiego jest jeden bądź jedna ulica, ta gimnazjalna, tak, i wjazd na Plac Piłsudskiego. I tam jest pełny komfort projektowania ścieżki o pełnych parametrach, jaki sobie życzymy, nad bezpieczeństwo. Nie jest pójście na łatwiznę, panie Łukaszu, tylko to niejako pan wystawia sam sobie kompetencje, mając pretensje do burmistrza, że pan podziękował za doradztwo, bo to później na mnie te wszystkie decyzje spływają i te wspólnoty przychodzą do mnie, mówiąc, kto wymyślił ścieżkę rowerową po tamtej stronie. Ja już pana kryłem i mówiłem, że to nie pan, no już powiedziałem, że trudno. Ale nie jestem od tego, żeby też <laughs> wskazywać winnego, no ale no niestety tak to, proszę państwa, wygląda. No. Drugi wątek to jest wątek budżetu obywatelskiego. Naprawdę szkoda już się do tego odnosić, bo szkoda też i państwa czasu. W zakładce najczęściej zadawane pytania na stronie budżetu obywatelskiego, czyli to są zasady. To jest faku, tak, bardzo brzydko brzmi, ale tak się to nazywa. Ale tam mógł pan wyczytać, jakie są zasady budżetu obywatelskiego. Naprawdę. I dołączył pan do tego zespołu, który już w miarę się utrwalił, już w miarę ustalił sobie zasady i pan to wszystko rozbił. I teraz w tej chwili wygląda to w ten sposób, że każde posiedzenie to jest wieczna wojna o to, czy można nagrywać, czy nie można. No oczywiście jest takie prawo, że może pan nagrywać, ale Antoni Słonimski kiedyś powiedział tak, jeżeli nie wiesz, jak się zachować, na wszelki wypadek zachowaj się przyzwoicie. No jeżeli zespół przegłosował, że nie życzy sobie, żeby pan nagrywał, bo nagrywane było przez pracownika urzędu, no to na wszelki wypadek lepiej zachować się przyzwoicie. I w tym momencie pana destrukcyjne działanie zniechęca ludzi. Pan robi złą pracę dla tego budżetu obywatelskiego, bo zniechęca ludzi do uczestniczenia w tym, bo za każdym razem jest wojna o byle co. Przykład z dzisiaj to można mnożyć. Ile pan dzisiaj tu nieprawdziwych informacji powiedział. Powiem państwu takie zdarzenie, których byłem świadkiem. To jest zasada, której ja nie podzielam i I nie popieram, żeby to tak funkcjonowało. Jest zespół, który obraduje jakiś tam czas. Ten zespół podjął jakieś decyzje. Dołącza do niego kolejny członek tego zespołu i prosi, żeby zespół jeszcze raz przegłosował przegłosowane decyzje. Na co zespół odpowiada, że nie głosuje się dwa razy tej samej rzeczy. Na co ten człowiek mówi, że w takim razie on uważa, że tych zasad nie ma. No, gdybyśmy tak działali, to w takim razie wszystkie uchwały podjęte w poprzednich kadencjach są nieważne, bo to nie pan podejmował, tak, panie Łukaszu? No należy uszanować wolę poprzedniego samorządu. Jest pewna kontynuacja i przez analogię jest kontynuacja pracy zespołu budżetu obywatelskiego. Ja to tak widzę, ale ja oczywiście to jest moje zdanie, pan Łukasz ma swoje zdanie. Ja tylko pokazuję pewną atmosferę wytwarzaną w pracach tego zespołu i apeluję do radnych, żeby angażowali się bardziej w zachęcanie ludzi, przedstawianie im zasad i budowania korzystnego wizerunku budżetu obywatelskiego, a nie niekorzystnego, bo to jest w ogóle nieuzasadnione. Bardzo dziękuję Państwu, to wszystkie komunikaty.
Proszę bardzo, radny Piórkowski.
Dziękuję bardzo. Mam dwa komunikaty. Pierwszy komunikat zawierający być może takie słowa otuchy do koleżanek, kolegów radnych, którzy od paru tygodni są w jakiś sposób doświadczani dziwnymi atakami. Przytoczę taki cytat dla Państwa, komunikując go w ten sposób. Cytat Chrisa Colfera. Kiedy ktoś na okrągło cię rani, pomyśl o nim jako papierze ściernym. Może cię podrapać i lekko zranić, ale w końcu ty będziesz obrobiony i wypolerowany, a on stanie się bezużyteczny.